Andrzej Maleszka Bohaterowie magicznego drzewa Stwór Wydawnictwo znak emotikon Czyta Julia Kamińska Wiadomość od Julki To jest niesamowite Straszne Zdarzy się jeszcze raz. Albo dużo razy. Najgorsze, że nie wiem, co będzie za chwilę. Coś się stanie, ale nie wiem co. Mogę tylko czekać. Gdy dostaniecie tę wiadomość, nie będę już Julką. Może stanę się kamieniem albo smokiem. Dlatego błagam was, przylećcie mnie ratować. Będę czekać w Parku Róż, choć nie wiem, czy mnie poznacie. Proszę was, spieszcie się. Kajetan przeczytał tę wiadomość chyba po raz setny. W końcu odłożył telefon i spojrzał w okno drakuli. Przed pojazdem kłębiły się ciemne chmury. Płynęły z północy gnane gwałtowną wichurą. Chłopiec siedział na fotelu pilota, ściskając z całej siły sterownik. Czuł się niepewnie, bo kierował pojazdem pierwszy raz w życiu. To fatalnie, że nie ma z nami Alika i reszty, myślał. Oni setki razy latali drakulą. Wiedzieliby, jak sterować w czasie takiej wichury. Kiedy nadeszła wiadomość od Julki, jego przyjaciele byli na spływie kajakowym. Tam ich telefony nie działały, więc Kajetan i Budyń sami wyruszyli ratować Julkę. Przecież nie mogli czekać. Kundelek siedział obok Kajetana. Patrzył z niepokojem w okno. Żeby tylko nie było burzy, westchnął Budyń. Chyba będzie, powiedział Kajetan. Te chmury to cumulonimbus arcus. Co to znaczy? One zawsze zwiastują wielką burzę. Nagle błyskawica przeciała niebo. Zachuczał grzmot. Rozpętała się gwałtowna burza. Okniste smugi przelatywały obok Drakuli, rozświetlając kabinę jak wielka lampa błyskowa. Pioruny eksplodowały co kilka sekund. Huk był ogłuszający, jakby na niebie toczyła się wielka bitwa. Nagle błyskawica, jaśniejsza niż inne, pomknęła w ich stronę. Trzask! Huk! Świetlisty pocisk trafił w Drakulę. Pojazd podskoczył, jakby uderzyła go pięść olbrzyma. Kajetan i budyń wrzasnęli ze strachu. Drakula zaczęła opadać, koziołkując i wirując. Kundelek zleciał z fotela, a chłopiec zawisł na pasach. Zgasło światło. Drakula spadała jak kamień. Nagle gwałtownie się zatrzymała, a potem wystrzeliła w górę. Leciała coraz wyżej, przebijając chmury. Kajetan, jesteś cały, zawołał budyń, wyłażąc pod fotela. Chyba tak, piorun w nas uderzył, trafił prosto w drakule. Kajetan złapał joystick, próbując wyrównać lot, lecz sterownik był zablokowany. Nie działał automatyczny pilot ani nawigacja, zgasły światła. Migał tylko czerwony napis, awaria. Budyń! Sterowanie nie działa! Chyba komputer został uszkodzony! Nie da się kierować Drakulą! Spojrzeli w okno. Wichura rozgoniła chmury i było widać Ziemię. Oddalała się, bo pojazd pędził w górę, w stronę ciemnej, kosmicznej pustki. Dokąd ta Drakula leci? pisnął Kundelek. Zablokował się ster? szepnął Kajetan. Dlatego ona wciąż się wznosi. Próbował zatrzymać szalony lot Drakuli, szarpał sterownik, wciskał różne guziki na pulpicie bez skutku. Pojazd nie reagował na żadne komendy i nadal się wznosił, wciąż wyżej i wyżej. My chyba lecimy na księżyc? Jęknął budyń. A tam na pewno nie ma kiełbasek czosnkowych. Tam w ogóle nie ma nic do jedzenia. Patrzyli ze strachem na oddalającą się ziemię. Wiedzieli, że Drakula nie jest rakietą kosmiczną. Nie ma zapasów tlenu. Do ładowania baterii potrzebuje światła słonecznego. Wkrótce silniki przestaną działać, a oni zostaną na zawsze w zimnym kosmosie. Nagle kajetan zawołał: Budyń! Już wiem! Wiem, co zrobić. Przecież mamy zapomnieliśmy o tym! Chłopiec zeskoczył z fotela, zanurkował pod siedzenie, wyciągnął plecak i zajrzał do środka. Jest! Uf, jak to dobrze, że go nie zapomniałem. Kajetan wyjął buteleczkę ze świecącym płynem. Atrament! Przecież mamy atrament! Po powrocie ze świata dinozaurów podzielili się z Julką cudownym atramentem po połowie. Napiszemy życzenie, by drakula się naprawiła! zawołał kajetan. Budyń pokręcił głową. To się nie uda. Awaria jest w środku komputera, a magia działa na to, co widać. Ale mam inny pomysł: Jaki? Napiszmy, żeby drakula leciała tam, gdzie jest Julka. Ja tak zrobiłem, kiedy zgubiliście się w świecie dinozaurów i pojazd poleciał prosto do was. To powinno się udać. Masz rację. Kajetan otworzył zeszyt. Zanurzył pędzelek w atramencie i napisał. Niech Drakula leci tam, gdzie jest Julka. Na końcu postawił kropkę. Trach. Drakula się zatrzymała. Przez chwilę trwała w bezruchu, jak wielki balon, a potem pomknęła w stronę Ziemi. Udało się, powiedział z ulgą budyń. Wracamy na Ziemię. I teraz na pewno znajdziemy Julkę. Tylko nie wiadomo, czy ona jest nadal Julką. Westchnął kajetan. Może być już kamieniem albo smokiem. Niesamowite zdarzenia zaczęły się tydzień wcześniej. Tego dnia Julka poszła pierwszy raz do nowej szkoły. Przez całe wakacje mieszkała u babci, bo jej rodzice budowali dom. Wreszcie go zbudowali i Julka do nich wróciła. Dom był w innej dzielnicy niż dawne mieszkanie, więc rodzice zapisali Julkę do nowej szkoły. Trochę się denerwowała, bo nie znała tam nikogo, nie wiedziała, czy w nowej szkole będą ją lubić. 1 września tato przywiózł ją pod szkolną bramę. Mam wejść z tobą? spytał. Nie! zawołała Julka. Pomyślą, że jestem malutkim dzieckiem, które trzeba prowadzić za rączkę. Okej, okay, rozumiem. Trzymaj się, moja duża córko. Dziewczyna weszła do szkolnego holu. Kłębił się tutaj tłum dzieci. Krzyczały, biegały i potrącały Julkę, która stała i rozglądała się niepewnie. Zabrzmiał dzwonek i wszyscy ruszyli do klas. Julka długo błądziła w szkolnych korytarzach, szukając swojej klasy. Zanim ją znalazła, uczniowie weszli do sali i zaczęła się lekcja. Julka stała samotnie przed zamkniętymi drzwiami, nie mogąc się zdecydować na wejście. Czego ja się boję? szepnęła. Przecież walczyłam z dinozaurami, wielkimi robotami. Wtedy byłam odważna, a teraz boję się wejść do głupiej klasy. Nacisnęła klamkę i otworzyła drzwi. W sali siedziało kilkanaścioro dzieci. Wszystkie zaczęły na Julkę patrzeć. Podeszła do niej nauczycielka i zaprowadziła na środek klasy. To nasza nowa uczennica Julka. Opowiedz nam coś o sobie. Na przykład powiedz, co najbardziej lubisz. Julka lubiła robić niesamowite czary, ale o tym nie mogła mówić, więc milczała. Dzieci gapiły się na nią. Piegowaty chłopak zawołał: Ona chyba nie umie gadać. Wszyscy się roześmiali. Julka nie cierpiała, kiedy się z niej wyśmiewano. Miała ochotę zawołać: Odczepcie się. Jednak nie chciała się pokłócić ze wszystkimi pierwszego dnia. Lubię wymyślać różne historie, powiedziała. No to opowiedz nam coś ciekawego, zaproponowała nauczycielka. Julka była zdenerwowana i żadna historia nie przychodziła jej do głowy. W końcu mruknęła. Mogę opowiedzieć o wyprawie do świata dinozaurów. Tej historii nie musiała wymyślać, bo naprawdę była w krainie dinozaurów, ale to tajemnica której nie powinna zdradzać. Mów, słuchamy, poprosiła nauczycielka. Nie było już odwrotu. Julka opowiedziała, jak cofnęła się w czasie o miliony lat. Jak wędrowała po świecie dinozaurów i walczyła z latającym tireksem. Kiedy skończyła, jakaś dziewczyna zawołała: To dziecinna bajeczka. Nikt nie może się przenieść do świata dinozaurów. A tireksy nie latają, dodał piegowaty chłopak. To jest głupie! Sam jesteś głupi, zawołała Julka. Ja to widziałam. Dzieci parsknęły śmiechem. Widziałaś dinozaury, chyba we śnie. Wszyscy śmiali się coraz głośniej. Piegowaty zawołał: A może ty umiesz czarować? Może zmienisz nas w dinozaury. Teraz Julka naprawdę się rozłościła. Tak, krzyknęła, mogę was zmienić w co chcę. I lepiej mnie nie denerwujcie, bo was zamienię w kocią kupę! Dosyć, przerwała nauczycielka. Siadaj zaczynamy lekcję. Julka usiadła przy stoliku pod oknem. Była taka zdenerwowana, że prawie nie słyszała, o czym pani mówi. Dzieci wciąż gapiły się na nią, robiły głupie miny i stukały się w głowy. Wreszcie zabrzęczał dzwonek przerwa. Julka wzięła plecak i szybko wybiegła na korytarz. Stanęła w kącie zupełnie sama. Następną lekcją miał być w. Julka lubiła w, ale z tymi dzieciakami nie miała ochoty w nic grać. Nagle coś uderzyło ją w głowę i drugi raz odwróciła się. Zobaczyła, że chłopcy z jej klasy rzucają papierowymi kulami. Chyba wyjęli te papiery ze śmietnika, bo były brudne i klejące. Przestańcie! krzyknęła Julka. Chłopcy dalej w nią rzucali. Dziewczyny stały obok i śmiały się głośno. Zmień nas w dinozaury! wołały. Piegowaty chłopak zaczął rzucać skórkami od banana. Zjedz sobie! krzyknął. Dinozaury to lubią! Julka podbiegła do obuza, wyrwała mu resztkę banana i wcisnęła za koszulkę. Chłopak uderzył ją plecakiem. Inne dzieci zaczęły Julkę szarpać i popychać. Wpadła na szafkę, w której stały puchary sportowe. Szafka runęła na podłogę. Trzask! Pękła szyba. Puchary wypadły i potoczyły się z brzękiem. Przybiegła nauczycielka. Co tu się dzieje? krzyknęła. Kto to zrobił? Julka, ona to zrobiła, naskarżył piegowaty chłopak. Zaczęła się z nami bić, nie wiadomo czemu. Nieprawda! zawołała Julka. Oni rzucali we mnie śmieciami i popchnęli. Nie kłam! powiedziała jakaś dziewczyna. Przyleciałaś i biłaś nas bez powodu! Wszyscy to widzieli! Tak, tak, widzieliśmy! zawołali inni. Nauczycielka westchnęła. Dziecko, nie możesz się tak zachowywać. Chodź ze mną. Chwyciła Julkę za rękę, ale dziewczyna się wyrwała i pobiegła korytarzem. Chciała wrócić do domu. Już nigdy nie przychodzić do tej szkoły. Nigdy. Julka nie pamiętała, gdzie jest wyjście. Zbiegła schodami i trafiła do podziemia. Były tu sale gimnastyczne, szatnie i prysznice. Usłyszała wołanie nauczycielki: Julka! Wracaj! Schowała się za szafkami w szatni. Siedziała cicho, ukryta w ciemności. Po chwili przyszły dzieci z jej klasy, przebrały się w stroje i pobiegły do sali gimnastycznej. Julka słyszała, jak śmieją się głośno. Na pewno śmieją się ze mnie pomyślała. Nie cierpiała tych dzieci. Siedziała samotnie ukryta za szafką. Była zła i smutna, ale bardziej zła. W szatni nie świeciły się lampy, lecz w ciemności lśniło jakieś światełko. Zielony promień przecinał mrok. Julka zobaczyła, że światło wychodzi z jej plecaka. I wtedy sobie przypomniała, przecież ona ma złapała plecak i szybko go otworzyła. Wyjęła buteleczkę ze świecącym płynem. Cudowny atrament! Julka nosiła go zawsze ze sobą, bo to był jej największy skarb. Butelka lśniła w mroku. Teraz pokażę tym wstrętnym dzieciakom! szepnęła Julka. Napiszę życzenie, żeby spotkała je straszna kara! Coś najgorszego! Wyjęła zeszyt i pędzelek. Zastanawiała się, jaką karę wyczarować. Już wiem! Powiedziała. Niech te dzieci miałczą zamiast mówić. Nie, to jest głupie. Lepiej niech się zmniejszą. Wtedy nie będą mnie bić, albo niech w ogóle znikną. Albo niech im wyrosną wielkie nosy trąby jak osłoni będą ciągnąć nosy po podłodze. Julka nie mogła się zdecydować, jaka kara jest najlepsza, to znaczy najgorsza. W końcu zanurzyła pędzelek w atramencie i po prostu napisała: Niech będą ukarani. Trzy razy postawiła kropkę i czekała, co się stanie. Przez długi czas nie działo się nic. Panowała cisza. Tylko tykał zegar na ścianie. Nagle... Rach! Coś wleciało do szatni i wylądowało obok Julki. To była puszka. Niezbyt duża, czerwona, ze złotymi gwiazdkami. Wyglądała bardzo ładnie. Na wieczku był napis: Otwórz mnie. Super, zmyłka! zaśmiała się Julka. Wygląda jak puszka z cukierkami, a w środku jest coś okropnego. Zastanawiała się, co zrobić z tą puszką. Po prostu ją tu zostawię. Te dzieciaki będą ciekawe, co jest w środku, na pewno ją otworzą i wtedy zostaną ukarane. Trzy razy! I dobrze im tak! Julce zdawało się, że w puszce coś piszczy. Jakby siedziało tam jakieś stworzenie. Oczywiście nie próbowała sprawdzać, co to jest. Postawiła puszkę na środku szatni, wzięła swój plecak i popędziła do wyjścia. W holu stała woźna. Dziecko, dokąd ty idziesz? zawołała. Lekcje jeszcze się nie skończyły! Julka udawała, że nie słyszy. Wybiegła ze szkoły. Na ulicy było zimno i padał deszcz. Julka najpierw biegła, potem się zmęczyła i zaczęła iść powoli. Złość jej minęła i poczuła niepokój. Wciąż myślała o strasznej puszce, którą zostawiła w szkole. Nawet nie wiem, co w niej jest. A jeśli zdarzy się coś naprawdę groźnego, z puszki wyjdzie jakiś potwór i dopadnie te dzieci? A one właściwie nie zrobiły nic złego. Po prostu trochę się pokłóciliśmy. Julka szła coraz wolniej, aż w końcu się zatrzymała, bo już wiedziała, że zrobiła coś głupiego bardzo głupiego i bardzo złego. Muszę to powstrzymać, szepnęła. Muszę! Popędziła z powrotem do szkoły. Wbiegła do szkolnego holu, pognała do szatni. Lekcja w u jeszcze trwała i w szatni było pusto. Puszka wciąż stała na podłodze. Na szczęście nikt jej nie otworzył. Julka nie wiedziała, co z nią zrobić. Wyrzucić do śmietnika? A jeśli ktoś ją wyjmie? Lepiej wrzucę ją do rzeki, pomyślała. Nie, bo wypłynie i wyląduje na plaży. Ta puszka była jak bomba. Mogła wybuchnąć i rozrzucić po świecie straszne kłopoty. W końcu Julka szepnęła. Zapiorę ją do domu, schowam pod łóżkiem, a potem coś wymyślę. Wzięła ostrożnie puszkę. I wybiegła ze szkoły.